Siemanko. Dzisiaj znowu będziemy grać w Robloxa. Tym razem będziecie musieli wpisać w komentarzu, w jaką grę. A dzisiaj sobie zagramy w... No nie wiem, nie wiem. Może... Na pewno możemy zagrać... Może zagramy w Forsaken. Albo zagramy w kolejną wieżę Slap. Widzicie takiego kasztana, jedziemy tak. A zdarza się. Oj. Chciałaś mnie walnąć, pani. Musimy na chwilę wyjść i coś porobić. No, możemy. Jak coś, ta gra się nazywa Tower of Slap.
Ona to mnie zahipnotyzowała.